15 po szóstej usłyszałem, że lata samolot. Tak jakby samolot raptownie zaczął zniżać lot. Narastał dźwięk tego samolotu. I za chwilę potężne uderzenie. Dom się zatrząsł. Poleciał żyrandol w salonie, w którym siedziałem. Spadł z sufitu, pobił się. Spojrzałem w okno, patrzę, lecą blachy z dachu. I już wiedziałem, że już jest po moim domu. Akurat już nie byliśmy w tej sypialni, gdzie to trafiło. Znaczy ja powiedzmy godzinę, żona 5 minut. Od razu jak zadzwoniłem po odpowiednie służby, czyli zadzwoniłem pierwszy na straż. No i za chwilę, ile 10 minut, bo przyjeżdżała straż, policja, za chwilę i wojsko. Wyprosili nas z domu, z posesji. I do tej pory jesteśmy na ulicy. Ktoś tam właśnie mówi, że nasz ślubny obraz z Matki Boskiej Nieustającej Pomocy wisiał tam w sypialni na ścianie i nie spadł. Żyrandole na dole pospadały, powyrywało z kołków, a obraz został. No chyba trzeba się zacząć powoli bać. Niech sobie ludzie nie żartują, że to gdzieś się daleko dzieje, bo to już się zaczęło dziać po naszej stronie.